Nie, to oczywiście. Przyjemniejsza sytuacja.
Nie udało się.
Gazeta dla pana.
Prezydent Gdyni oraz Teatr Miejski imienia Witolda Gombrowicza zapraszają na ósmy Festiwal Polskich Sztuk Współczesnych R@port oraz finał szóstego konkursu o Gdyńską Nagrodę Dramaturgiczną. Gdynia. Dobry klimat dla sztuki.
Tym krótkim spotem telewizyjnym organizatorzy i producenci tegorocznego festiwalu ósmego raportu dramaturgii współczesnej Miasto Gdynia i Teatr Miejski w Gdyni zaprasza na antenach telewizji lokalnej, ale również w portalach internetowych wszystkich mieszkańców, miłośników teatru, a dramatu w tym okresie w szczególności. Witam Państwa serdecznie. Chciałem tylko poinformować, że kilkanaście minut temu poznaliśmy laureata szóstej Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej i o tym również dzisiaj będziemy rozmawiać, a festiwal, który będzie trwał przez kolejne dni do następnego piątku pod kierownictwem pana Wojciecha Zielińskiego, dyrektora Teatru Miejskiego w Gdyni, będzie dla Państwa kolejnym wyzwaniem artystycznym, zarówno dla tych, którzy będą występować na scenach Teatru Miejskiego i Inki, jak i również dla gdyńskiej widowni. Zapraszam, panie dyrektorze. Zacznijmy, panie dyrektorze, w takim razie od historii, bo to już ósma edycja tego festiwalu.
Przede wszystkim przed tą rozmową to chciałbym kapitule bardzo serdecznie podziękować, bo tak się jakoś złożyło, że dopiero teraz mam okazję. Kapitule Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej, która przed pół godziną ogłosiła swój werdykt. To może tyle. Druga sprawa odnośnie Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej. Zresztą do tej nagrody, jak i do całego raportu za momencik wrócimy w rozmowie.
Druga sprawa, chciałbym naszych serdecznych, serdecznie powitać przedstawiciele, przedstawicieli zarówno władz wojewódzkich, samorządowych, jak i miejskich. Jeżeli chodzi o władze wojewódzkie, szczególnie serdecznie witam wiceszefową resortu kultury w województwie, panią Beatę Jaworowską, a z ramienia władz Gdyni pana wiceprezydenta miasta Marka Stępę. To, to tyle powitań oficjalnych, bo przede wszystkim to ja bardzo serdecznie witam Państwa. Tych wszystkich, którym dramat współczesny, szczególnie dramat, jest bliski i chętnie uczestniczą zarówno w prezentacjach czytań, jak i w spektaklach, które niebawem się za kilka minut rozpoczną.
No to wróćmy do tej historii, panie dyrektorze.
Ósmy, y, dzisiaj otwieramy ósmy Festiwal Polskich Sztuk Współczesnych R@port. Chciałbym powiedzieć, że pierwsze cztery odbywały się w miesiącu maju, poczynając od dwa tysiące szóstego roku. Kolejne z dzisiejszym włącznie odbywały się w miesiącu listopadzie, a w przyszłym roku, o czym będziemy jeszcze chyba w czasie tego festiwalu Państwa niejednokrotnie informować, chcemy wrócić do koncepcji festiwalu organizowanego w miesiącu maju. Skąd te zmiany? Te zmiany były między innymi związane również z Festiwalem Polskich Sztu-, Polskiego Kina, który raz odbywał się we wrześniu, później z różnych powodów musiał odbyć się kilka razy w maju. No i teraz chcemy wrócić do tej koncepcji, że festiwal, z tego co wiem, będzie odbywał się we wrześniu filmowy, a my w, z naszym festiwalem będziemy mogli zaprezentować się w miesiącu maju. To tyle. Z, ze statystyki, nie chciałbym za dużo statystyki Państwu podawać, ale jedno. Z, dziś, z tegorocznymi festiwalami, z tegorocznym festiwalem będzie preze-, będzie, dokona się prezentacja dziewięćdziesiątego dziewiątego spektaklu w karierze naszego festiwalu R@port. Tyle spektakli w ciągu pierwszych ośmiu, bo to jest dopiero chyba początek tego festiwalu. Co roku będzie oczywiście jakaś tam ilość spektakli i imprez towarzyszących dochodziła.
Czyli na setny spektakl zaprosimy Państwa w maju przyszłego roku.
No to już niedługo, to chyba bodajże sześć, sześć miesięcy z kawałkiem, bo to tak planujemy w połowie maja, szesnasty, siedemnasty w tym okresie zorganizować dziewiąty festiwal R@port. Ja jeszcze może chciałbym tylko powiedzieć, że w tym roku prezentujemy festiwal W dwóch miejscach, w teatrze oraz w Imce, tradycyjnie w Imce już po raz któryś rok z rzędu. Tam są, to jest taka nietypowa, nietypowa, nietypowe pomieszczenie, pomieszczenie sportowe, adoptowane specjalnie w tym okresie na salę teatralną. Ale takie są wymogi niektórych prezentacji scenicznych, że nie, nie, nie powinny się odbywać w salach teatralnych, a właśnie w salach innych. To tyle.
Dziękuję serdecznie.
Jeżeli chodzi o historię, to ten festiwal był, ja przepraszam, że tak nie dopuszczam pana prowadzącego do głosu, ale chciałbym...
Chcielibyśmy zacząć punktualnie spektakl, panie dyrektorze.
Też, też fakt. Także, szanowni państwo, <laughs> chciałem jeszcze się rozwinąć, chciałem powiedzieć, gdzie żeśmy produ- prezentowali spektakle, chciałem powiedzieć kilka słów również o imprezach towarzyszących, ale w takim razie proponuję, żeby Państwo to wszystko, tego wszystkiego dowiedzieli się z materiałów, które są w dyspozycji Państwa, czy będą w dyspozycji Państwa jak repertuary. A w takim razie,
I wydawnictwa, które pan dyrektor tu ma w ręku, a również państwo macie na stoliku.
no i te, to wydawnictwo to też. Dzisiaj ukazał, ukazał się przed chwilą pierwszy egzemplarz naszego wydawnictwa festiwalowego Nowa Pora. Także zapraszamy do korzystania z wszystkich wydawnictw, które będą do Państwa dyspozycji przekazane.
Dziękuję serdecznie. Żeby tradycji się stało zadość, festiwal musi zostać oficjalnie otwarty. Serdecznie proszę pana Marka Stępę, wiceprezydenta Gdyni, o dokonanie otwarcia ósmego festiwalu R@port.
Proszę Państwa, każą mi tu coś otwierać, ale nie sposób nie powiedzieć, że właściwie w oku teatralnego cyklonu już tkwimy od pewnego czasu. I chociaż widzę na sali paru inżynierów, to jednak doceniam to, że większość to są humaniści i skorzystam z tego i powiem, że za nami mniejsza połowa teatralnych atrakcji, bo było pięć czytań nowych sztuk, które wpłynęły na, do konkursu na nagrodę dramaturgiczną, a przed nami pięć spektakli konkursowych raportu i jeszcze jeden spektakl prezentowany poza konkursem, bo jest dziełem przewodniczącego jury tego konkursu i on powoduje, że właśnie przed nami ta większa połowa teatralnych emocji. Festiwal R@port zacznie się już za dwie minuty i w związku z życzeniem ogłaszam go jako otwarty.
Dziękujemy serdecznie.
W związku z tym, że tak również uprzejmy zdradzić jedno nazwisko z członków jury, proszę pana Bogdana Cioska, dyrektora programowego festiwalu, o przedstawienie całego składu jury tegorocznego festiwalu.
Pan prezydent był łaskaw zabrać mi show, które miałem przygotowane dla Państwa, także nie będę zwlekał. Proszę Państwa, gościem honorowym festiwalu jest dramatopisarz po występującym przed dwoma lata, laty tutaj na naszym raporcie Sławomirze Mrożku i przed rokiem i przed rokiem Januszu Głowackim jest Paweł Demirski, którego bardzo serdecznie witam i zapraszam. Paweł Demirski, gdańszczanin, co może w Gdyni nie jest najlepszą rekomendacją, ale również związany z Kaszubami, o czym świadczą zdjęcia prezentowane, jego prywatne, z prywatnej kolekcji, prezentowane w foyer balkonowym, które świadczą o tym, że najlepiej wypoczywa na Kaszubach. A więc, panie Pawle, życzę panu nie tylko intensywnej pracy w jury, ale i skutecznego wypoczynku. Szanowni Państwo, w tym roku do jury zaprosiłem również Łukasza Drewniaka, krytyka, Wojciecha Majcherka, krytyka.
Ja tylko dodam, tylko z mojej firmy, szef Teatru Telewizji Polskiej od niedawna. Gratulujemy panie Wojciechu. Cieszymy się, że możemy pana gościć.
Poprosiłem pana Wojciecha o uczestniczenie w jury, zanim jeszcze został szefem Teatru Telewizji, także nie ma tutaj żadnego kunktatorstwa z mojej strony. Oraz chciałem powitać Jacka Sieradzkiego, krytyka, redaktora naczelnego Dialogu i osoby wielce zasłużonej dla raportu. Jeżeli o zasługach mowa, to Paweł Demirski nie, nie tylko z racji swojego talentu i przekonania mojego, iż to właśnie on jest tym, który w tej sztafecie pokoleń przejmuje pałeczkę po tych wielkich, wcześniej wymienionych, jest postacią ogromnie zasłużoną dla raportu. Na siedem dotychczas odbytych edycji w sześciu aż uczestniczyły sztuki jego autorstwa. Natomiast dwukrotnie jego utwory zdobyły główną nagrodę w konkursie. Tym razem w związku z tym Prezentacja utworu napisanego przez Pawła Demirskiego, a wyreżyserowanego, jakżeby inaczej, przez Monikę Strzępkę ze Starego Teatru w Krakowie, będzie prezentacją, czyli Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwadzieścia, będzie prezentacją pozakonkursową. Będzie szóstym przedstawieniem prezentowanym na ósmym raporcie, na którym powitamy teatry z Gdyni, Teatr Miejski imienia Witolda Gombrowicza, który za chwilę przedstawi premierę Jolanty Janiczak, finalistki głównej nagro-, Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej, tegorocznej finalistki, Joanna Szalona Królowa, na którą za chwileczkę Państwa bardzo gorąco zaproszę. Oprócz tej prezentacji będziemy gościli teatry mm, tak od północy, idąc z Supraśla, Warszawy, Łodzi, Krakowa. Pięć przedstawień konkursowych w tym roku, które stanowią o jakiejś panoramie polskiego dramatu, które prezentują szerokie spektrum tego dramatu, które w wyborze których